Fenomen demokracji i równości to jest taki przykład. Mamy na przykład burmistrza gminy Opalenica, powiat Nowy Tomyśl, nadal widnieje jako burmistrz, to jest Tomasz Szulc, domniemany przestępca, skazany za korupcję już około roku temu. Pół roku około siedział w więzieniu, wypuścili go. Co najlepsze, przez ten około rok cały czas płacimy z podatków mu wynagrodzenie. 10 tysięcy złotych tak około. Kurwa, za przeproszeniem, mać. Normalny Kowalski, gdy idzie siedzieć, jest pozbawiony wszystkiego. Tutaj płacimy gościowi 10 koła. Wyszedł z więzienia, chwilę sobie po mieście podżonglował, za przeproszeniem. Kupił sobie nowego Mercedesa, kupił nowe mieszkanie nad morzem. Pewnie to jak tak, ten jak Morawiecki. Poproszę na żonę, tak, żeby nie było, że mam kupę kasy i ten. Co wy o tym myślicie? To jest taka demokracja po polsku, rodem z Rosji, z Białorusi. Równość. Pamiętajcie, tylko równość. Nic więcej.